Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W zeszłym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się między innymi o obecności posłów Platformy Obywatelskiej na festiwalu Woodstock, o prawie kibiców Legii dotyczącej Powstania Warszawskiego oraz o nowych nagraniach z restauracji Sowa i Przyjaciele. Oprawa Legii Warszawa podczas meczu. UEFA chce nałożyć karę na Legię za nielegalny transparent. Świetna decyzja. Teraz jeszcze więcej osób dowie się o Powstaniu Warszawskim. Jest jakieś niezrozumienie tematu. Kara od UEFA naturalna, treści niezwiązana z futbolem, zero skandalu. Po prostu warto było. Kasa będzie. Od razu po negatywnej decyzji zakładam internetową zbiórkę, żeby klub nie musiał zapłacić choćby złotówki za tę lekcję historii dla świata. Fundacja Tradycja Miast i Wsi i kibice Legii Warszawa zrobili więcej dla promocji prawdy historycznej na świecie niż wszystkie nasze rządy. Oprawa Legii nie była propisowska, nie miała na celu promocji wyjścia z Unii i innych takich. Miała pokazać prawdę i pokazała. Tyle. Serio jakiś matoł uznał to za propagowanie wyjścia z Unii? Chyba nie doceniam możliwości kretynów. UEFA twierdzi, że na stadionach nie ma miejsca na politykę? To gdzie kary za te wszystkie banery Refugees Welcome? Jeśli chodzi o polsko-polskie kłótnie odnośnie Powstania Warszawskiego, to polecam tą wypowiedź.
Niekoniecznie. Ja myślę, że to było dużo prostsze. Tak jak słyszymy od ludzi, którzy przeżyli Powstanie Warszawskie i mówią, że byśmy tak wkurwieni na tych Niemców przez tyle lat, że nas rozjebywali po kątach, że myśmy by i tak, byśmy i tak poszli nawet, żeby zginąć, żeby mieć choćby pięć minut tego, żeby człowiek był kurwa wolny. I myślę, że to samo było w Powstaniu Styczniowym. Jak miała być następna bramka, mi jechać na Sybir, to mówię, pierdolę to, pójdę do lasu, chuj tam, no, powalczę. To jest prostsze. Reszta to jest ideologia dorobiona przez polityków. To jest dużo prostsze. Chcieć przez chwilę pożyć, chcieć mieć szansę na, na chwilę normalności. Okej. O to warto się bić.
Wniosek z Powstania Warszawskiego jest taki, że gdyby Polacy mieli wtedy broń, to rozjechaliby Niemców w tydzień. Dlatego Niemcy, Rosjanie, a następnie polscy komuniści zadbali, aby Polacy broni nie mieli i żeby posiadania broni się bali. Działa do dziś. Tylko u nas ujawniamy nowe nagrania w restauracji Sowa i Przyjaciele. Sikorski o Schetynie. Żulik bez poglądów, tchórz. Nie nadaje się na premiera. Z nowych taśm dowiedzieliśmy się także innych ciekawych rzeczy. Roman Giertych doradzał Nowakowi, jak obejść obowiązujące przepisy w sprawie zegarka.
W niepublikowanym dotąd nagraniu rozmowy między ówczesnym szefem dyplomacji Radosławem Sikorskim i prezesem Orlenu Jackiem Krawcem słyszymy między innymi o sprawie Sławomira Nowaka i jego ekskluzywnym zegarku, którego łamiąc prawo nie wpisał do oświadczenia majątkowego.
Roman Giertych miał mu radzić, jak obejść obowiązujące przepisy.
To tłumaczenie Nowaka, że zamiany na zegar, to wszystko tak kompletnie niewiarygodne. I on, wiesz, niby spec od P R-u, nie?
Dzieci na oko pewno.
Kompletnie, znaczy, gdybyś, gdybyś siedział cicho, gębę na kłódkę trzymał.
Wszyscy zapomnieli po dwóch tygodniach.
Giertych nawet mu wymyślił formułę, jak uniknąć tego wpisania do oświadczenia. Prost, prostą formułę, bezczelną, ale, ale skuteczną i by nie mogli mu zarzutu postawić.
No. No. No.
Zegarek? Tak, żona kupiła, ale to jest własność wspólna.
No. No właśnie.
Za dwadzieścia tysięcy, za tam siedemnaście tysięcy, po połowie i dlatego nie wpisałem.
No.
I udowodnij mu, że nie jest po połowie z żoną.
No. Piękne.
Jacek Krawiec o pośle Halickim z P O.
Andrzej Halicki fragment rozmowy na swój temat po raz pierwszy usłyszał w studiu programu Woronicza siedemnaście.
Halicki, Grupiński, no to, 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 Grupiński jest niegłupi, tak?
Grupiński nie głupi facet.
Ale Halicki, no to jest mój sąsiad, tam mieszka wieś obok, no to to jest no debil, no.
Nie głupi facet.
Później komentował już bardziej na chłodno.
Nie, to nie ma, nie, nie ma znaczenia. Mogą być różne y, opinie. Y, tego rodzaju plotkarskie i powiedziałbym takie niezbyt mądre rozmowy y, nie mają większego znaczenia.
Najpierw na plażach, teraz na Woodstocku. Daliby ludziom pożyć bez polityki. Nie dziwię się, że posłowie P O pojechali na Woodstock. Hasło rób ta co chce ta zawsze było bliskie ich partii. Na Woodstock zawsze mieli błoto, ale w tym roku przyjechało P O i mają bagno. Woodstock dwa tysiące siedemnaście w liczbach. trzysta sześćdziesiąt siedem wykroczeń, sto pięćdziesiąt trzy przestępstwa, w tym dziewięćdziesiąt siedem narkotykowych, sto osiemnaście zatrzymanych osób. P O świetnie się tam bawiła. Małgorzata Kidawa-Błońska z Platformy Obywatelskiej. Proponujemy przywrócenie pięćdziesięcioprocentowej ulgi dla twórców, niezależnie od wartości uzyskanego przez nich przychodu. Projekt ustawy złożony dziś w Sejmie. Podatek dochodowy trzeba zlikwidować, ale ulgę dla twórców to akurat zlikwidowała Platforma Obywatelska. Mówicie, że P O składa projekt, żeby twórcom oddać zabraną przez P O ulgę? To może niech złożą projekt o powrocie pieniędzy do O F E. Byłem zdziwiony, gdy zrozumiałem, czym jest proces eksterminacji. Później go zaakceptowałem. Praca stała się rutyną. Główny księgowy Auschwitz idzie do więzienia w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. Ale jak to, dziewięćdziesiąt sześć lat i nie jest za późno na sprawiedliwość? Ano, nie jest. Witold Zembaczyński z partii Kropka Nowoczesna.
Już pan zapomniał o Misiewiczu, boli to?
No bo musimy być uczciwi.
Panie pośle, ale mnie to nie boli, ale powiem, powiem, ale powiem panu szczerze.
No to nie można, a to taka krótka pamięć.
Ja śpię spokojnie, mnie się Misiewicz tak jak panu nie śni.
Dobrze, mi się śni tylko medal Misiewicza i śni mi się Antoni Macierewicz, który mu go wręcza.
A widział pan ten medal? Bo ja do tej pory nie.
Nie, natomiast widziałem przesłuchanie Tuska w dniu urodzin Antoniego Macierewicza. To chyba taki subtelny prezent, ale to już inna para kaloszy. Co do tych reparacji.
Ale to przecież nie, nie, panie pośle, nie, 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 przepraszam, prze, przepraszam, to poważnie odbieram panu głos.
Jeżeli chce pan rzeczywiście rozmawiać poważnie na ten temat, to trzeba się do tego przygotować.
Bo jeżeli tak się bawimy, to tak się nie bawmy. To nie kto inny, ale sam Donald Tusk przekładał sobie termin, kiedy będzie zeznawał przed prokuraturą. A teraz pan łączy ministra obrony narodowej z przesłuchaniem w Donalda Tuska, bo to...
Zbieżność dat.
No to przepraszam, to Antoni Macierewicz ustalał przesłuchanie w prokuraturze, czy sam Donald Tusk chciał wtedy zeznawać? Proszę mi powiedzieć.
Pan wie lepiej. Pan wie lepiej.
No to w takim razie wiem lepiej, to sam Donald Tusk sobie wyznaczył ten termin.
Ale panie redaktorze, rozmawiamy o zbieżności dat.
A...
Polska nie potrzebuje Unii Europejskiej, jedynie Schengen i umowy o wolnym handlu. Do tego trzeba jednak silnej, wolnorynkowej gospodarki opartej na własnych firmach. Raport Najwyższej Izby Kontroli. Ziobro wydał niemal pół miliona złotych na ekspertów od wizerunku. Chyba jeszcze nikt nie wydał tyle kasy tak bezpożytecznie. Chcieliście sobie Polacy dorobić albo chcieliście szybko podjąć pracę? Gówno z tego. Uber. Najpierw licencja, czyli PiS znowu w akcji. Rząd bierze się za Ubera i zapowiada surowe kary. Za przewóz bez licencji blokada aplikacji. Złotówom już nie tylko przeszkadza Uber, ale także Meleksy. Nie potrafią znieść konkurencji, doszło do zablokowania kilku ulic dla Meleksów. Kolejny efekt niższych podatków. Handel detaliczny w Rumunii wzrośnie o siedem i osiem dziesiątych procent. Może idźmy tą drogą. Patryk Jaki w programie Fakty po Faktach.
Widział pan Bono na scenie z flagą Solidarności?
Widziałem, widziałem Bono na scenie. Zakładam, że padł ofiarą takiej akcji dezinformacyjnej, dezinformacyjnej na temat tego, co działo się w Polsce.
To jak każdy John McCain nie wie, co się w Polsce dzieje. Nikt nie wie, tylko państwo wiedzą.
Znaczy, no, no nie no, z drugiej strony ja mógłbym powiedzieć inaczej, że jakbym oglądał tylko T V N, to miałbym wrażenie, że w Polsce rzeczywiście jest gorzej niż w Aleppo, a tak rzeczywiście nie jest.
Beata Szydło, czy jest coś wspanialszego niż Polska? Tak, Polacy, których państwo nie uciska podatkami, Polacy, którzy mogą łatwo założyć i prowadzić biznes bez ZUS. To byłoby wspaniałe. Koniec mikromieszkań. Ministerstwo bierze się za cwanych deweloperów. Od przyszłego roku minimalna powierzchnia budowanego mieszkania wynosić ma dwadzieścia pięć metrów kwadratowych. Ludzie kupują mikromieszkania na złość Ministerstwu Infrastruktury i Budownictwa, a nie bo są biedni, bo zabiera im się połowę wynagrodzenia. Już we wrześniu urzędy skarbowe będą mogły kwestionować samodzielną wycenę nieruchomości przez podatnika. Tak zwany fake news rozpowszechniany ostatnio w sieci. Pierwsza fota była zrobiona w Portland i jest z notki blogowej ze stycznia dwa tysiące czternastego roku. Druga fota jest z banku zdjęć. Kłamcy mówią, że to wycinka z Białowieży. Powstanie warszawskie w liczbach według Ryśka. Pan Petru mówi jedno, a napisy mówią co innego.
siedemdziesiąt trzy lata temu do heroicznej walki z Niemcami o Warszawę stanęło około trzystu pięciu tysięcy żołnierzy Armii Krajowej.
W dwa tysiące dziesiątym roku Niemcy spłacały reparacje za pierwszą wojnę światową Francji i Wielkiej Brytanii, no ale Polska za drugą musi siedzieć cicho. Niemcy spodziewają się wzrostu liczby nielegalnych migrantów w drugiej połowie tego roku. O te reparacje będziemy się kłócić po arabsku. Niemcy zredukowali nam dług po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, wprowadzili do Unii Europejskiej, zapłacili dziesiątki miliardów euro za autostrady et cetera. A my teraz jeszcze chcemy reparacji? I jeszcze obozy nam wybudowali. Naczelny Sąd Administracyjny uznał właśnie, że Sejm skutecznie unieważnił wybór trzech sędziów T K, od których prezydent nie przyjął ślubowania. Nie wiem, jakie dalej ma plany pan prezydent Andrzej Duda, ale na razie wyszło na jego. Kodziarstwo schowało się w norach, a S N uznał T K. Ależ zawód totalnych, że S N nie poszedł na wojnę z T K i nie pogłębił burdelu, tylko uspokoił sytuację jedynym słusznym posunięciem. Sąd Najwyższy uznał dziś, po pierwsze, T K jest legalny, niepisowski, po drugie, prezydent ma prawo łaski. Cuda. Ciekawe, na ile wywołane wizytą Gersdorf w pałacu. Profesjonalne zachowanie dziennikarza T V P Info pana Miłosza Kłeczeka.
Wcześniej taką informację podał jego bliski współpracownik, były rzecznik rządu, a obecnie doradca szefa Rady Europejskiej do spraw komunikacji i polityki, czyli Paweł Graś. Rzeczywiście informacje się potwierdziły. Jak długo może potrwać to przesłuchanie? Dzień dobry, witam serdecznie. Cieszę się, że pan tutaj koło mnie stoi i pokazuje się naszym widzom. Kłaniam się jeszcze raz. Więc Donald Tusk będzie dzisiaj zeznawał w prokuraturze. Wszystko w porządku? Pan jest osobą poważną, rozumiem. I mamy tutaj poważną sprawę, ponieważ przesłuchanie w sprawie, która dotyczy śmierci dziewięćdziesięciu sześciu osób, katastrofy smoleńskiej, a pan robi sobie żarty na antenie. Ja myślę, że gdybyśmy prowadzili program kabaretowy, to wtedy byłoby to uzasadnione, ale mówimy o bardzo poważnych sprawach, więc uprzejmie proszę, żeby pan nie przerywał nam, nie przerywał nam naszej relacji. Proszę pana, nie rozmawiam w tym momencie z panem. Proszę pana, żeby pan nam nie przeszkadzał w relacji, ponieważ relacjonujemy ważną sprawę. Dziękuję serdecznie.
Na koniec przedstawiam Wam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Od kilku tygodni IKEA sprzedaje w swoich sklepach w Polsce domowe instalacje fotowoltaiczne. Naukowcy, regularne, ale umiarkowane picie alkoholu zmniejsza ryzyko cukrzycy. Jesteśmy buraczanym liderem Europy. W ubiegłym roku zdobyliśmy też pierwsze w Europie miejsce w marchewkach, dystansując Wielką Brytanię. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli w tym tygodniu natkniecie się na jakieś dziwne, śmieszne lub bulwersujące tweety, to jeśli chcecie, możecie udostępnić mi linki do tych tweetów na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.